Dzisiaj przyjrzymy się esencji edukacji z jednej z najlepszych uczelni na świecie – MIT. Spróbujemy wydobyć pięć kluczowych zasad, które ukształtowały pokolenia liderów i innowatorów, twórców firm wartych miliardy dolarów. To nie będzie zwykły wykład. Zamiast tego zobaczymy, jakie fundamentalne modele myślowe stoją za ich sukcesem. Zaczynajmy. Zacznijmy od liczby, która robi wrażenie. 350 tysięcy dolarów. Mniej więcej tyle trzeba zapłacić za dyplom z MIT. To, powiedzmy sobie szczerze, góra pieniędzy, która pokazuje, jak ceniony jest to uniwersytet. Ale to tak naprawdę dopiero początek.
Bo tak naprawdę ten papierek, ten dyplom, to nie jest najważniejsza rzecz. Prawdziwa wartość tej edukacji kryje się gdzie indziej, w fundamentalnej zmianie sposobu, w jaki podchodzi się do problemów, do nauki, do współpracy. To jest jak wgranie zupełnie nowego, potężnego systemu operacyjnego do mózgu.
I tu od razu zaczyna się ciekawie, bo pierwsza zasada jest, cóż, dość zaskakująca. Nie znajdziemy jej w żadnym podręczniku ani na wykładzie. Jej korzenie tkwią w słynnej kulturze robienia żartów. Tak, żartów, które na MIT nazywa się hakami. Pomyślmy, jak to w ogóle jest możliwe. Jednego pięknego poranka w 1994 roku ludzie z Bostonu patrzą w górę i co widzą? Na szczycie tej ogromnej, słynnej wielkiej kopuły MIT stoi sobie radiowóz policyjny, pełnowymiarowy. To nie były żadne czary. To był, no właśnie, majstersztyk inżynierii i planowania.
I co najlepsze, oni nie wciągnęli tam gotowego auta. O nie! Składali go na miejscu, kawałek po kawałku, przez całą noc, żeby nikt nie zauważył. Użyli lekkiego włókna szklanego, stalowej ramy, wszystko idealnie obliczone, żeby pasowało do krzywizny kopuły. A w środku? No pewnie, posadzili manekina przebranego za policjanta, a obok pudełko prawdziwych pączków. I co najważniejsze, cała ta akcja nie spowodowała absolutnie żadnych uszkodzeń. Zero. To jest właśnie precyzja w stylu MIT.
I to właśnie prowadzi nas do sedna sprawy. Ta cała akcja to idealny przykład mentalności hakera. I uwaga, nie chodzi tu o włamywanie się do komputerów czy niszczenie czegoś. Wręcz przeciwnie. Chodzi o to, żeby zrozumieć dany system, czy to budynek, oprogramowanie, czy nawet firmę, tak dogłębnie, tak intymnie, żeby móc się nim kreatywnie bawić. Naginać jego zasady, ale nigdy ich nie łamać i niczego nie niszczyć. To jest mistrzostwo, a nie bunt.
Dobra, to była pierwsza zasada. Przejdźmy do drugiej, która z kolei rodzi się z czegoś zupełnie innego, z ogromnej, wręcz przytłaczającej presji akademickiej. Na MIT mają na to specjalne określenie – wąż strażacki.
Wyobraźmy sobie taką sytuację. Zaczyna się pierwszy tydzień studiów. I od razu zalewa nas fala, no właśnie, fala pracy. Trzy różne zestawy zadań, dwa raporty do napisania, projekt badawczy, a do tego jeszcze targi pracy. Wszystko na ten sam tydzień. Bardzo szybko staje się jasne, że to jest po prostu niewykonalne, nawet gdyby doba miała 48 godzin. To jest matematycznie niemożliwe. I co ciekawe, to jest celowy zabieg.
I tu dochodzimy do kluczowej lekcji. Ten cały wąż strażacki nie ma na celu sprawdzenia, ile ktoś da radę zrobić. Wcale nie. Chodzi o to, żeby sprawdzić, jak dobrze potrafi zdecydować, czego nie robić. To jest test na jasność umysłu, na bezwzględną umiejętność ustalania priorytetów. Trzeba się nauczyć, jak odsiać to, co ważne, od tego, co jest absolutnie kluczowe.
No dobrze, ale jak to robić w praktyce? Jak filtrować te wszystkie zadania? Jest na to prosty model. Nazwijmy go 3I. Zanim się za coś zabierzemy, warto zadać sobie trzy szybkie pytania. Po pierwsze, czy to jest istotne? Czyli czy za rok to w ogóle będzie miało jakieś znaczenie? Po drugie, czy to ma realny impact? Czy to naprawdę popchnie sprawę do przodu, czy to tylko zajęcie dla zajęcia? I wreszcie po trzecie, czy ta decyzja jest irrewersybilna, czyli nieodwracalna? Bo jeśli coś można potem łatwo poprawić, to może nie trzeba się tym aż tak przejmować na samym początku.
Okej, mamy już dwie zasady. Czas na trzecią, która jest niezwykle potężnym narzędziem myślowym. Stoi za nią naprawdę wiele przełomów w nauce i biznesie. Mowa o myśleniu od podstawowych zasad.
Na MIT studenci dostają coś, co nazywa się pisetami. To są zestawy problemów do rozwiązania. Ale to nie są takie zwykłe zadania, gdzie wystarczy zajrzeć do notatek i znaleźć wzór. O nie, to są złożone, wieloetapowe wyzwania, często zaprojektowane tak, żeby zmusić do całkowitej zmiany perspektywy i spojrzenia na problem od zupełnie innej strony.
I na czym właściwie polega ta metoda? To proste, ale genialne. Zamiast zadawać pytanie, jak inni to rozwiązali, zaczynamy od pytania, co wiem na 100%. Chodzi o rozebranie problemu na najmniejsze, najbardziej fundamentalne, niepodważalne kawałki prawdy. A potem na tych właśnie fundamentach budujemy rozwiązanie od zera.
Najsłynniejszy przykład? Oczywiście Elon Musk i SpaceX. Wszyscy mówili, że rakiety są i muszą być astronomicznie drogie. Ale on nie przyjął tego za pewnik. Zamiast tego rozłożył rakietę na czynniki pierwsze. Z czego jest zrobiona? Okazało się, że koszt surowców, aluminium, tytanu, włókna węglowego to zaledwie jakieś 2% ostatecznej ceny rakiety. To odkrycie pozwoliło mu wywrócić cały przemysł kosmiczny do góry nogami.
Przechodzimy do zasady numer 4. Jest ona idealnie ujęta w oficjalnym motto MIT. Mens et manus, co po łacinie oznacza umysł i dłoń. Cała idea polega na tym, że najszybszą drogą do prawdziwego zrozumienia jest po prostu działanie, budowanie, tworzenie, brudzenie sobie rąk. Pomyślmy o tym. Są dwie drogi. Można miesiącami siedzieć i pisać idealny biznesplan, tworzyć teorię, planować każdy szczegół w nieskończoność. Albo można pójść drogą MIT, zbudować najprostszą możliwą wersję swojego pomysłu, takie V1, od razu dać ją ludziom do rąk, niech testują, zebrać ich opinie, uwagi i krytykę. I na tej podstawie ulepszać, przebudowywać, aż dojdzie się do mistrzostwa. To jest zmiana myślenia o 180 stopni.
Na kampusie krąży takie powiedzenie, taka mantra: nic nigdy nie działa za pierwszym razem. I to jest absolutnie kluczowe. Porażka to nie jest koniec świata. To jest normalna, integralna część procesu nauki. O wiele szybciej nauczymy się czegoś, działając i popełniając błędy, niż czekając w nieskończoność na idealny plan, który, no cóż, prawdopodobnie nigdy nie powstanie.
I tak dochodzimy do ostatniej, piątej zasady. I muszę przyznać, jest ona chyba najbardziej zaskakująca, bo dotyka psychologii. Chodzi o tak zwany paradoks oszusta.
Wszyscy znamy ten obrazek. Samotny geniusz, który w pojedynkę zmienia świat. Na MIT bardzo szybko okazuje się, że to bujda. Jest tam nawet takie powiedzenie, że studiów na MIT nie da się skończyć samemu. Żeby przetrwać, trzeba współpracować. Ludzie tworzą grupy, pomagają sobie nawzajem, bo mają wspólnego, potężnego wroga. Samą uczelnię i jej wymagania. I teraz najlepsze. Kiedy wszyscy dookoła wydają się od nas mądrzejsi, łatwo wpaść w syndrom oszusta. To uczucie, że zaraz wszyscy odkryją, że tak naprawdę nic nie wiemy. Ale badania z MIT pokazują coś niesamowitego. To uczucie ma swoje plusy. Bo kiedy ktoś nie jest przekonany, że jest najmądrzejszą osobą w pokoju, co robi? Zaczyna uważniej słuchać, zadaje lepsze, bardziej wnikliwe pytania, jest bardziej otwarty na współpracę. A to wszystko razem prowadzi do rozwoju inteligencji emocjonalnej, cechy, która jest absolutnie kluczowa u najlepszych liderów.
Spróbujmy to wszystko podsumować. Mamy 5 zasad. Od hakowania systemów, przez brutalną priorytetyzację, myślenie od podstaw, naukę przez działanie, aż po akceptację własnej niewiedzy. To wszystko tworzy niezwykle potężny model myślowy, a w dzisiejszych czasach staje się to ważniejsze niż kiedykolwiek. Żyjemy w erze, w której sztuczna inteligencja potrafi myśleć szybciej, przetwarzać więcej danych niż jakikolwiek człowiek.
I to prowadzi nas do ostatecznego pytania. Skoro maszyny mogą nas prześcignąć w logice, to czy właśnie te typowo ludzkie cechy, empatia, pokora, zdolność do współpracy, które paradoksalnie wzmacnia syndrom oszusta, czy to właśnie one nie stają się naszą najcenniejszą, najważniejszą umiejętnością? Warto się nad tym zastanowić.